Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na takim odcinku z okazji Dnia Dziecka. Myślę, że większość biegaczy chciałoby sprawić sobie jeden, jedyny prezent, żeby biegać z dala od kontuzji. Dzisiaj w kilku słowach opowiem Wam, jaki mój jest sekret biegania z dala od kontuzji. Oczywiście wiele osób może powiedzieć sobie waga. Za to potrafiłem ważyć sześć kilogramów mniej i dziesięć lat temu, czy tam dziewięć lat temu łapać kontuzję za kontuzją. Ktoś może powiedzieć technika i pewnie w, tutaj kryje się wiele racji. Za to wiele osób biega dobrze technicznie na pierwszy rzut oka, za to e, efekt końcowy jest taki, że te kontuzje i tak łapią. Właśnie nie chodzi o samą technikę, nie chodzi o lądowanie, przede wszystkim nie chodzi o samo lądowanie na śródstopie. Moim sekretem, dzięki któremu od ośmiu lat de facto nie opuściłem żadnego treningu, poza jakąś chorobą czy alergią, jest to, iż pozwalam mojej stopie samoczynnie opaść z pomocą grawitacji. Jedyną akcją moją, którą wykonuję w trakcie biegu, jest tylko i wyłącznie skupienie na pociągnięciu, oderwaniu stopy od ziemi. Reszta się sama dzieje. Jak tylko się stopa oderwie, staram się, żeby moje całe ciało było rozluźnione. Dzięki temu nie muszę się rozciągać, nie muszę w, się rolować, nie pamiętam, kiedy to robiłem. Jeżeli to robię, to robię to z moimi zawodnikami, bo wiem, że oni tego potrzebują. Bardzo prostym ćwiczeniem. Pokażę Ci dwa, dwa ćwiczenia. Oczywiście one będą proste, za to niekoniecznie na samym początku one będą Ci wychodziły, ze względu na to, że nasłuchałeś albo nasłuchałaś się od wielu trenerów, że stopą trzeba grzebnąć, że stopą trzeba mocno uderzyć w ziemię. Tylko od tego się biorą kontuzje. Jeżeli zależy Ci na tym, żeby biegać z dala od kontuzji, to na ludzki rozum pomyśl sobie, który sposób lądowania stopy będzie dla Ciebie właściwszy. Odpowiedź zostawiam dla Ciebie. Ćwiczenie pierwsze. Naszym zadaniem jest tylko i wyłącznie pociągnąć stopę. Teraz zwróć uwagę, że moja stopa, jak tylko i wyłącznie dotknie ziemi, to teraz zmiana, to ja od razu ją ciągnę do góry. Pociągam. Nie to, że ciągnę, właśnie. Ja ją pociągam. Hop, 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 hop. Im wyżej ona jest pośladka, tym de facto zwalnia. Im bliżej z powrotem ziemi, tym szybciej. Tak działa grawitacja.
I teraz, żebyś zobaczył, żebyś zobaczyła, czy robisz to dobrze, to trzeba się nagrać w zwolnionym tempie. Położyć sobie nawet do telefonu linijkę, kartkę, cokolwiek, zobaczyć, czy kostka nogi idzie pionowo do góry. Czy na przykład, tak jak teraz pokazałem, co będzie skutkowało tym, że włączam dodatkowe mięśnie, spowalniam ruch i moja stopa nie ląduje już pod biodrami, tylko ląduje przed środkiem ciężkości, obciążając i przeciążając mój staw skokowy. Z tego biorą się przede wszystkim problemy z rozcięgnem, z achillesami, wszystkie problemy z mięśniami płaszczkowatymi, piszczelowatymi i tak dalej. Więc twoim zadaniem jest skupić się tylko i wyłącznie na oderwaniu nogi od ziemi. Na samym początku nie myśl o lądowaniu. Nie myśl przede wszystkim o, o tym, żeby wylądować na śródstopiu. Jeżeli będziesz się skupiał, będziesz się skupiał na tym, żeby wylądować na śródstopiu, to nasz umysł, mimo że kobiety podobnież umieją robić, umieją robić kilka rzeczy naraz, to nie da się w tym samym momencie skupić na pociągnięciu nogi z ziemi i na lądowaniu. Te dwie rzeczy się wykluczają. Albo ta, albo ta. Jeżeli skupisz się na lądowaniu, to po pierwsze ta stopa opadnie, popatrz, versus to. To od razu jest puknięcie. A jeżeli dojdzie szybki bieg, to te przeciążenia będą przeolbrzymie. To było pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie. Z drugim ćwiczeniem nie ma żadnego problemu każde dziecko. Za to jak zaczyna je robić dorosły, to zaczynają się schody. Za to jeżeli to ćwiczenie opanujesz, pokażę Ci na początku wariant najłatwiejszy, potem wariant troszeczkę trudniejszy, a na samym końcu wariant z włączeniem jeszcze efektu odciążenia stóp. Zwróć uwagę, że moje stopy, że moja stopa też leci tylko i wyłącznie pionowo do góry. Tu widzisz, że ona na ułamek sekundy się wręcz zatrzymuje.
Celem tego, jak i poprzedniego ćwiczenia jest to, żeby doprowadzić nasze ciało do takiego momentu, w którym przez jak największą, jak największy czas ruchu będzie rozluźnione. Kiedy będzie rozluźnione, to dlaczego miało się potem spinać? Dlaczego, po, po co mielibyśmy potem to ciało rozciągać, jeżeli ono nie będzie się spinało? To była wersja prostsza, a teraz zrobimy sobie tą samą wersję dla dwóch nóg. Oczywiście można zrobić to w ten sposób. Zwróć uwagę, moje stopy lądują w tym samym momencie. Hop. Jedna, druga. Hop. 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 Chcielibyśmy wszystko od razu. Chcielibyśmy przeczytać i już z tym nic nie robić. Chcielibyśmy zobaczyć i od razu umieć to zrobić. Tak nie będzie. Mi to opanowanie tych ćwiczeń osiem lat temu zajęło trzy miesiące. Za to przez trzy miesiące wychodziłem dzień w dzień do parku. Katowałem dziesięć ćwiczeń, które de facto w większości z Was pewnie wysłałem w ramach rozgrzewki. Jeżeli ktoś nie ma, nie dostał, niech do mnie napisze, podzielę się. dziesięć ćwiczeń. Wtedy robiłem każde ćwiczenie dziesięć razy przejście do biegu. Zajmowało mi to między czterdzieści minut a godzinę. Popełniałem oczywiście multum błędów, na które teraz wiem, na co zwrócić uwagę. Za to to mnie nauczyło, że dodatkowo dbając jeszcze o wzmocnienie stopy, wzmocnienie łydki, pracę na biodrze, wzmocnienie dwójek, od ośmiu lat nie miałem żadnej kontuzji, a biegając niewiele, bo postawiłem sobie za cel od października zeszłego roku, żeby nie biegać więcej niż czterdzieści pięć kilometrów tygodniowo. A w tym roku już zdobyłem dwa medale Mistrzostw Polski Masters na trzy tysiące metrów. Na piątkę pobiegłem szesnaście dziesięć, a na dychę trzydzieści cztery jedenaście czy tam trzydzieści cztery dziesięć. Więc tak małym kilometrażem. Nie mam zawodowej przeszłości. Dobry ruch, dobra technika i przede wszystkim odsunięcie od siebie ryzyka kontuzji to jest chyba podstawa. Tego z okazji Dnia Dziecka Tobie życzę. Naucz się tych dwóch ćwiczeń, wdróż je, a będziesz mógł świętować Dzień Dziecka przez cały rok. Biegowy Dzień Dziecka przez cały rok. Tego Ci życzę. Cześć!